Siemaneczko widzowie, z tej strony Rajanek jeden trzynaście. Dzisiaj będziemy grali w Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin. Jesteśmy po odcinku, yy, w tym, gdzie spotkaliśmy Freddy'ego, czyli byliśmy w Fazer Blaście oraz włączyliśmy Roxy. Karta tutaj powinna być w prawym górnym rogu, tam w lewym. Idziemy do po Grzegorza, zabić go. <laughs> Nie no, uratować go. Szkoda, że uratować go, bo ja bym mu nogi z tyłka powyrywał. Za to, co zrobił Roxy. No. Cassie musiała wyłączyć Roxy, ponieważ to jest ostatni security note. Ja wiem, wy rozumiecie to, co ja, czyli wcale. I ona teraz płacze z tego powodu. Grzegorz. Grzegorz, jeśli nie słyszysz, jesteś najgorszym gówniarzem, co, chodzi, co jest we na, tego, e, w FNAFowskim uniwersum. Powiem tak, już nawet jest gorszy od tych balun gnojów. Nawet jest gorszy. E, gdy jedziemy, chcę wam podziękować za wbicie. E, dziękuję za wbicie na Discorda. Dziękuję za nowych subskryberów. E, wiem, że ogłaszam się, że jak wbiję trzydzieści subskrypcji na YouTubie, już jesteście bardzo blisko, to lecimy, to wbijam na TikToka. I to jest prawda. P S. Dla osób, które będą oglądały do końca i będą w moim Discordzie, czeka dziwna niespodzianka. Ale to oglądajcie do końca. I napiszcie hashtag, nie wiem, hashtag Ruin, bo tu będzie, gdzie jesteśmy, albo hashtag Gregory. No i ona płacze, Jezus. Nie, mi się robi smutno. Mi bardziej się robi smutno od niej. Nie wiem, co tu jest. Tu się zawaliło, my tu byliśmy. Chociaż to nie jest kanoniczny ending. Przecież Gregory tu nigdy nie był. Kanoniczny ending to był Princess Quest. Przecież on się nie znajduje się teraz w lokacji. Gregory mówi, że I'm trapped. Pomóż mi, I am trapped. To tak naprawdę my będziemy zaraz w trap, czyli pułapce. Ponieważ okaże się, że nie wiem, Gregory to tak naprawdę jakiś... Nie wiem, kto, kto nim jest, czy coś. Ja naprawdę nie wiem.
Tu będzie jakiś znajdźka. Tylko nie chce mi się bez... O kurde, zlagowało mi trochę. No.
No! No, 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 no.
O! No nie!
Come on! Stupid flashlights!
Seriously? Czy teraz equipped? Znika nam latarka. Seriously? Teraz nie wiem, nie możemy żadnego fast wrencha czy czymkolwiek to jest. Serio? Serio? Akurat teraz? Przez całą grę pa- y, latarka żyje swoim życiem. Tak? A teraz nagle się wyłącza. Nie wiem. Gregory macza w palce w czymś. Ewidentnie. Bo tak se o... o szu- nie wiem. Latarka chodzi na baterię, ale to nie jest, że na podpięcie do sieci i tak dalej. No to tak se nie mogłaby zgasnąć. Przecież bateria... Nie wiem, ile my tu jesteśmy. pięć godzin? O. No, no to jest niemożliwe, żebyśmy tu byli. Nie wiem, może będziemy tu jakieś parę godzin na pewno tu jesteśmy. Po co mi są te fast tokeny? Odpowiedz... Nie wiem, napiszcie w komentarzach, o co chodzi z tymi fast tokenami, bo na razie ich nawet nie użyłem. Nie wiem, po co jest jakiś automat tu będzie? Czy co? Kolejny fast token. Mogę się założyć. Jak zwykle. Po co mi są fast tokeny? Kolejny. Mogę się założyć. Kolejny. Mam już ich raz, dwa, trzy, cztery. Po co mi są cztery fast tokeny? Cześć!
I am a candy cadet. Come get your candy here. I have candy all day, every day. Candy, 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 candy.
Dobra, poczekaj chwilkę. Może na dole będzie prezent. Może temu, może jemu trzeba dać te fast tokeny. Na pewno nie wsadzić pod nos, ale no. No tu coś będzie, nie będzie nic.
Why are there burners everywhere?
No, dobra. I tu będzie fast token.
It's like the inside of an oven.
Wiedziałem. Ym. Nie, ja się cofnę. On... E, mogę się założyć, bo on w F F P S-ie, który później nagram, bo mam już tam grę na komputerze. E, on opowiada takie historyjki i on właśnie był w Pizza Place, dobra, no.
Now I will tell you a story.
About a mother and a little boy who lived alone in a cabin in the dark woods.
O mamie i żyli, którzy żyli w kabinie w ciemnym lesie.
There was a monster in the woods, but the mother caught it and kept it locked in the basement.
Był potwór w... Został zamknięty w piwnicy.
The monster always made scary noises at night, but the mother would tell the boy not to worry because it could never get out.
Zawsze potwór wydawał stare, straszne dźwięki w nocy, ale mama mówiła, żeby się nie martwił chłopczykowi, ponieważ nigdy nie wejdzie.
Then she would sing a boy lullaby to sleep.
I śpiewał, i śpiewała chłopczyku, chłopczykowi koleża, kołysankę na sen.
One day, the monster stopped crying and instead listened and learned the lullaby.
Pewnego dnia, że pewnego dnia potwór przestał wydawać straszne dźwięki, wysłuchał i nauczył się kołysanki.
The next day when mother went out to find food, the monster sang the lullaby from the basement.
Następnego dnia monster potrzebował
The little boy heard the lullaby and opened the door.
otworzył drzwi do piwnicy. Teraz ciekawe chwilę. Aha, i po to nam były... I co się dalej stało z chłopczy... chłopczykiem, nie wiadomo. Dobra. Nie wiem, według mnie coś jest opowiadane o Gregorym na pewno. Przecież ten, w F F P S-ie nie ma takiej historyjki, a po drugie to jest Pizza Place, gdzie był Afton. Afton czy czymkolwiek on jest. Dobra, tu jest coś na... Tu jest kolejne. O właśnie. I. What if B C to B C to B Gregory is so creative how long? Dobra. Tak mi się wydaje, że ta historyjka coś jest oparta na Gregorym, Cassie i tak dalej, że mama, nie wiem, mama to jest Cassie, Gregory to jest yy, chłopiec, chłopczyk, a dobra. Gregory to jest ten chłopak, co otworzył piwnicę. Yy, nie wiem, ten potwór taki, ale to jest głębiej niż Afton, przecież to jest głębiej niż Afton. E, dalej, no i nie wiem, tym potworem takim co, nie wiem, Mimik, nie wiem, N W M, co to może być, Afton, Glitchtrap, Vanny, Gregory jest napisane, praca Gregory'ego. To już wiadomo, gdzie on trzymał se te wszystkie itemki. Dobra. O. No. Security protocol security, are you still... Mogę, mogę kliknąć? Nie, nie, muszę tutaj, tak. Co to jest? O kurde.
A co?
Gregory! Are you in there?
The stupid door won't open.
Coś tam...
Well, it looks like someone poured concrete over the door.
Ja się tak zapytam. A czy przypadkiem...
How am I supposed to get rid of concrete?
A czy przypadkiem to nie jest pułapka? Czy przypadkiem ten królik nie był dobry? Jeśli coś w tym środku jest, to cofam zdanie na temat tego, że ten królik jest zły. Może on, on nam chciał... On, może on chce nas, po, nas powstrzymać z tego powodu, że nie wiem, możliwe jest to, że on tak naprawdę strzeże Gregory'ego, bo może coś Grzesiu odwalił w przyszłości.
Gregory! Gregory! You okay?
Gre- Grzesiu, jesteś tu?
You saved me! You saved me.
Czemu tam są trzy znaki zapytania?
Gregory? I... I'm Gregory.
O kurde.
You're not Gregory.
Jesteśmy wrobieni. Zostaliśmy wrobieni.
What are you?
Zostaliśmy wrobieni. Ka- Roxy!
Cassie! Get out of here! Run!
Roxy! Oni się tam klepią!
Cassie, can you hear me?
Nie słyszę cię!
Gregory? Is that really you? I mean, really you.
I've been trying to reach you all night.
Jesteś walonym kłamcą, Grzesiu, bo...
I'm not at the pizza place. Something's trying to trick you.
Wiedziałem!
You're a bit late.
Coś się oszukało!
The thing in the basement sounds just like you.
Szkoda, że teraz o tym mówisz.
How do I know this is you for real?
Naprawdę.
Is there another option? You need to get out of there now.
There now.
How?
Jak?
My friend has access to the building maps. Just follow his instructions.
Nie! Roxy! Eee... Siema, Mimik! To ja spierdzielam!
Run!
Do widzenia!
Go right!
Nie wiem. Wiem na pewno, że w tej grze jest parę endingów.
It's right behind you! Keep going!
W ogóle czym ty jesteś, Mimik?
Go right!
Czy to jesteś ty?
Right! Hurry!
Nie wiem, tutaj coś... Fredbear, co jest? Maska! Co jest? Miałem maskę! What the heck? Entry. Co się dzieje? To nie jest F NAF! Halo! Znaczy no... Kim jest Mimik? To jest Mimik chyba, czekajcie. To jest chyba Mimik. Nie wiem. Nie wiem, tak mi się wydaje. Przecież skoro Grzesiu nie nadawał, no to... A Mimik to jest ten endoszkiele do naśladowania.
A skąd wiem? Bo no tego, bo se, no, sprawdzałem Tales of the Pizzaplex. Nie miałem, ale ktoś mi wypożyczył. Na chwilę. Dobra, tym razem ja, to był Fredbear. Tu musiałem założyć maskę, tylko że ja wcześniej nie założyłem tej maski.
Go right.
I on, i on mnie złapał.
It's right behind you.
I wydaje mi się, że coś jest związane tutaj z tym endingiem.
Keep going.
To jest niemożliwe, żeby to nie był ending.
Go right, right.
No.
Hurry.
Teraz szybko.
Cat, I'm okay.
Vanessa!
I found a spot to hide.
Help me, Gregory. Odblokowałem good ending? Nie wiem. To są cztery endingi, czy tam trzy? Nie patrz, nie spoilerowałem sobie, ile jest endingów. Nie spoilerowałem sobie, ile jest endingów, ale... Na pe- znaczy, nie spoilerowałem, jakie to są endingi, ale na pewno wiem, że są trzy czy tam cztery endingi. Czemu jest muzyka z Daycare? Nie wiem. Yy, czyli jest takie, jak założymy maskę, to jest na pewno... To jest ending, na pewno. Czyli... Dobra, czyli już wiem. Play Ruin. Yy, dobra, czyli to jest, skoro to jest, nie wiem, taki good ending, można tak to określić. Yy, I jakimś cudem mimik nas nie zgoni, bo to jest wiadomo, że to jest mimik nawet. Nawet ja to powiem, który nie spoilerowałem sobie całego Ruin. Yy, Ruin wyszło dwudziestego piątego, dwudziestego piątego lipca. A nagrywam to trzeciego sierpnia. Do tego dnia nie spoilerowałem sobie nic. I dalej nic nie spoileruję. Eee, jeśli odblokowałem jeden... Dobra. Teraz posłuchajmy się tego gówniarza. Zobaczymy, gdzie on nas poprowadzi.
Go right.
Znajdziecie w złą drogę. Bo on życie, bo ja, bo on znając życie, bo on znając życie, e,
It's right behind you. Keep going.
jego porady to przecież on jest bezdomny.
Go right, right.
No, no, no idę, no już, ogarnij się.
Hurry.
Hrej, no.
Almost there.
Gdzie? Mimik, zostaw mnie.
Proszę, proszę. Zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, cutscenka. Chyba ending. O kurde.
Cassie, it's me.
It's me. Ty.
I think I need to explain a few things. You were never supposed to go to the Pizzaplex. That thing in the sinkhole tricked you. I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. The Mexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security, and now it's free. It's not your fault.
Ale coś było przetrwałe.
I know you did it for me, to save me.
Widzicie? Coś się zmieniło, po dwa.
But we can't risk being followed.
To nie może być ryzykowne i być.
I'm sorry.
Co?
Gregory?
Nie! On jest gówniarzem. On jest gówniarzem po prostu. Najpierw mówi, nie powinniśmy tu przychodzić, ale zrobili, ale wie, że zrobiliśmy to dla siebie. Znaczy dla niego. E, ty, później on rzuca nam windę. Czy to jest mimik, który podrabia mu głos? Bo ja nie wiem. Sabot Sinti, Astrid Wong, Sirvi Cassie, Marta Sirvi, Roxy, Montgomery Gator. No tu nie ma nie, w ogóle, i to jest dobrze zaszyfrowane, nie ma nigdzie w głosach mimika. Bo to jest jakby podkładany głos jako Gregory. A w ogóle staffboty się odzywały? Poza maskbotem, czyli please take this mask, take a mask i tak dalej. Bo w Security Breachu odzywali się te staffboty, że typu wydaje ich w te, w te teatrze i tak dalej. I czemu nie było z tego Sana i Muna? Czy tego Daycare Attendanta? Silver Studios. Nie wiem. Dostałem jedynie informację, żebym został do końca napisów. W którymś z endingów. To jest chyba podstawowy ending, skoro Grzesiu nam, nas tam prowadzi. Chyba odblokowałem jakiś... Tam jako pierwszy raz to odblokowałem jakiś secret ending. Więc może na live będziemy robić, że przechodzę grę na sto procent, typu zbieram wszystkie znajdźki. Yy, jeszcze będę zdobywał osiągnięcia. W ogóle widzowie, yy, nie będzie mnie parę dni.
E, nie wiem, nie, z powodu mojej nieaktywności kanał będzie nieaktywny. E, nie mogę wam powiedzieć, to jest związane z życiem prywatnym. Nie powiem wam tego. E, na Discordzie e, administracja przejmuje, e, jak to określić? E, administracja przejmuje mm, porządek, że już, że ona odpowiada za cały serwer w czasie mojej nieobecności.
Cassie.
Ona przeżyła? Znaczy Roxy żyje i czyżby Cassie żyła? Dobra, dalej. E, Chcę wam powiedzieć, żebyście też w razie czego, bo ja mam prywatne wiadomości otwarte, e, że podczas mojej nieobecności nie widzieli, nie spamili do mnie na prywatnym i tak dalej. Administracja zajmie się serwerem. Administracja jest przeszkolona, niektórzy z adminów są przeszkoleni do tego, e, jak zrobić, znaczy no, e, jak dawać kary i tak dalej. Mm, czy ja mogę sobie wybrać w profilu? Tak, chapter selected. Weźmy sobie na przykład. E, przeszkoleni są i tak dalej. No i po prostu kanał nie będę nagrywał. Będę nic nagrywał. To tyle. Nie będę na pewno prowadził live'ów, bo nie będę miał czasu. Nie wiem, czy kończyć odcinek, czy nie. Szczęście, że Ruin nie ma swoich osiągnięć, bo jeśli to byłoby, to ja bym się jeszcze załamał. Dobra. Czy ja mogę skipnąć? Nie wiem. Bo cofnąłem się do chapteru pierwszego. Gregory, Gregory, are you there? I got your message.
Gregory? Gregory? You there? I got your message.
Dobra. I tak to chyba odblokowaliśmy chyba...
Gregory! Are you there?
Nie wiem, nie da się stąd wyskoczyć. Nie, nie da się opuścić Pizzaplexu. Zresztą, a! Zapomniałem się zapytać. Skoro, Ryan, twoja teoria jest taka, że w, skoro e, Princess Quest Ending jest kanoniczny, e, to jak Pizzaplex jest zrujnowany? Ano, zobaczcie. Pizzaplex destroyed. Temporarily e, closed earthquake shakes Pizzaplex, czyli jakby e, trzęsienie ziemi nawiedziło Pizzaplex. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Może to być nawet naturalne, albo z powodu takiego, że
I don't get it.
Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here?
Wyciszę. Eee, może to jest spowodowane tym, że Gre... znaczy nie Gregory.
What is that?
Eee, ten wszystko się porusza pod tym, były te zapadliska i tak dalej, Troxy Racy.
Maybe if I get up there, I can see better.
Widzimy, widzimy bloba na początku. Czy ja mam dalej? Tak, ja mam dalej to wszystko. Poza tymi equipment. Mam te wszystkie znajdźki. Nie wiem, ile jest tych znajdziek. Um, ile jest prawdziwy, można tak to określić? Jak wam to wytłumaczyć? Eee, może to jest po prostu tak naprawdę, że sami to rozwalili. Eee, I oni teraz te gazety... Wątpię, że gazety lokalne mogą kłamać, ale możliwe, że oni się tak wytłumaczyli. Oni tak naprawdę sami rozwalili to miejsce, albo coś tam odwalili yy, i zrzucają winę na trzęsienie ziemi, ale chyba faktycznie byłoby trzęsienie ziemi, ponieważ ludzie, nie wiem, jakkolwiek ludzie mieszkający obok tego pizzaplexu, to przecież by to czuli. Zakończymy. A tutaj coś jest? Nie ma, to jest niewidzialne. W ogóle połowa miejsc nie zobaczyliśmy. Połowy miejsc, typu El Chips nie widzieliśmy, Miser Size, Rockstar Row. W kuchni byliśmy akurat, chyba. No byliśmy przez chwilę, ale no dobra. Gdzie my tam jeszcze nie byliśmy? Nie byliśmy w Part and Service. Na przykład. No to ja będę się tym akcentem kończył. Subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie łapeczki w górę, wbijajcie na Discorda, link w opisie. I do zobaczenia. Cześć!